No, mamy godzinę dziewiętnastą dwadzieścia pięć, sześć dochodzi. O, no jadę do kotków z kotłowni. Deszcz pada. Zobaczcie, kałuże są. O, widzicie? Niebo zachmurzone. Pada. O, zobaczcie. A ja nic. A ja jadę. Bo kotki czekają. <clears throat> Chętnie bym się położył, zamiast jechać. Ale co zrobić? One biedne czekają. Głód nie będzie czekał, aż deszcz przestanie padać. O, lampy się zapaliły. No nikt mnie nie zastąpi. Nikt mnie nie odciąży. Pan Władek praktycznie nie istnieje. Bo co to za karmienie, jak idzie na posiłek, jak kota spotka, to mu da. To trzeba wziąć i nakarmić wszystkie, a nie tam, którego spotka się przy okazji. To jest takie tylko jakby próba zagłuszenia swojego sumienia. A tu leje coraz bardziej. No, kotki co? Pochowały się. Chyba straciły nadzieję, że przyjadę. Już pół godziny mam opóźnienia. A tu deszcz jeszcze pada. Chyba zwątpiły we mnie, że przyjadę. Zaraz zobaczymy. Nie widać żadnego. Zobaczcie, żadnego nie ma. Nie, tam chyba na Gzymsie widzę jednego. Chyba na Gzymsie jest. Zaraz zobaczymy.
Tylko teraz gdzie im jedzenie wyłożyć, żeby nie zmokło. Oj, tam chyba siedzą więcej ich pod okapem. To chyba tam im dam. Tam jest okap. Kicie! Kiciulki! Chodźcie! Co? Wierzyłyście, że przyjadę? Co, kicie? Kiciulki? Cieszycie się? Tak? O, tam. Tutaj im chyba dam. Pod tym okapem. Tu jest okap. No. To tu im dam. Także, kochani, no nie będę tego filmował, bo nie mam rąk czterech. Także dam tutaj i później będę filmował. Zobaczcie, szumi. Woda leci. Kicie! Chodźcie, kiciulki. Chodźcie, chodźcie. Zaraz was zawołam. Wszystkie. No, wyłożyłem kotkom jeść. Zobaczcie tutaj. O, tu jest jeden. Było więcej. Tam widzę, są w tej chwili ile? Tutaj jest Melik. Nie widzę dokładnie. Trzy chyba. Chyba trzy są. No. A tutaj zobaczymy, czy jakieś koty są. Dzisiaj do południa, znaczy po śniadaniu byłem z tamtej strony. Jeść dawałem. Puszkę tam jedzenia wyłożyłem. <clears throat> Mleko, zupę mleczną. Nie ma, fraglesy dostały tam, po tamtej stronie. Nie ma. Także tam są. To co jeszcze przyniosę? Tutaj nasypię łopatkę suchej karmy. Tu w rogu zawsze sypię. To muszę iść po łopatkę przynieść. Wsypać im. Przyjadę tu wózkiem.
No, marynarkę już mam mokrą. Już zaczyna i ciążyć, i ramienie, ramiona mokre. Przemokła mi. No to pierwszy raz mi się zdarzyło w taki deszcz rozwozić jedzenie. No, kiedyś to musiało nastąpić. Nie będzie zawsze sucho. Zobaczcie, woda leci. Czyli pada. Może nie tak mocno, no ale na tyle, żeby zmoknąć, jak się dłużej jest na dworze. Nawet może trochę więcej tam. Dobra, tu jest. <coughs> Tu nie zmoknie, bo to jest pod okapem. O, widzicie? No. Dobra. No to kicie dałem wam. Nie? Kiciulki dostałyście jeść. Co jeszcze chcecie? Feliksa? Feliksa chcecie? Tak, kicie? No dam im. Chodź. Chodź, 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 chodź. O, patrzcie, jak się cieszą, że Feliksa dostaną. O. Wszystkie koty. Na Feliksa to masz tu. Chodź. Chodź, kicia. Masz. Jedz, szybko jedz. Zanim ci namoknie. No, kończą się Feliksy. Kończą się. Tam by się dało rzucić jeszcze Feliksa.
Jest dobry rzut. Dobry rzut. Akurat złapał ten Zorro. No dobra. Trzeba się ewakuować, bo coraz więcej człowiek tej wody nałapał. No, kotków nie za dużo. Gdzieś ile? Jedna trzecia? Gdzieś tak. A tutaj kto to jest? Wesoła ciotka? Wesoła ciotka mi towarzyszy. Kicia. Moja ciotka. A zobaczę tutaj, co tu się dzieje, kochani. Wiaderka jakieś. Zobaczcie. Kto tu? Nie, ktoś donicę rzucił tutaj. O, a tam żaba idzie. Żaba idzie. Zaraz może ją uchwycę. Ach, nie za bardzo. Ropucha. No. Gdzie ona idzie? Gdzie ta ropucha jest? O, tutaj. O. No, o, widzicie? W środku ekranu. Ropucha. No dobra, tutaj dwie kot, dwa kotki są. Ciotka, a ty co? Nie zmokniesz? Ha, towarzyszysz mi? Jezus Maria. Jaka wodoodporna ciotka. No idźcie tam jeść. Ja uciekam dzisiaj szybciej. Nie ma co. Trzeba się chować. A to mamuśka Fraglesów czy Garfieldów? Garfieldów chyba. Brzydki dzień. Brzydki dzień. No ja mam płaszcz deszczowy, nawet kupiłem dziesięć. To jeszcze sześć mi zostało. No ale jakoś tak nie wziąłem. No nie wziąłem. Dobra. I co, kończymy? Co? Kończymy, kicie? Już chyba się nic nie wydarzy, co? Hmm.
No, zgłosił się jeden z internautów. Poprosił o numer telefonu do tej pani Teresy z Austrii, co to tam cały czas na mnie się wyżywa. Mówi, że jest od tego, żeby pomagać. Czyli domniemam, że jest adwokatem. No, podałem, zobaczymy. Poza tym kuzynki córka mieszka w Austrii. Tam za mąż wyszła za Austriaka. No to też z nią <clears throat> nawiążę kontakt, ma zadzwonić. No i ona też tam będzie swoimi kanałami z tą panią rozmawiać. Przypuszczam. No ja swoją drogą co? Materiały mogę przekazać także do austriackiej policji. No i niech się za nią wezmą. No chodź tu, masz tutaj. Masz. No. To nie ma tak, że jesteśmy anonimowi w sieci. Jak się chce, to można każdego znaleźć. Chodź ciotka, chodź, zostaw ją. Niech ona je, ona zawsze tutaj na róg przychodzi, żebym jej jeszcze Feliksa dał. No to daję. Dlaczego miałbym nie dać? Skoro jeszcze mam. Jeszcze jutro nakarmię. No i się skończy. <clears throat> Mam nadzieję, że coś dojdzie jeszcze. No to kochani, co? Brzydki dzień. Rozpadało się. No dzisiaj było około dwudziestu stopni. No a jutro ma być ochłodzenie w ogóle. dziesięć stopni tylko. Także idą chłody. To tyle. Dobranoc.